Wyobraź sobie, że zbliża się jedno z najbardziej ekscytujących wydarzeń muzycznych w Europie, Open'er Festival dwa tysiące dwadzieścia pięć. Ten niezwykły festiwal, który w poprzednim roku przyciągnął ponad sto trzydzieści tysięcy entuzjastów muzyki z całego świata, ponownie rozświetli Gdynię. Pod patronatem Radia ZET festiwal oferuje szeroką gamę artystów, zarówno lokalnych, jak i zagranicznych, w tym znane i uwielbiane gwiazdy, takie jak Linkin Park, Gracie Abrams, Camila Cabello, Kaśka Sochacka, Lola Young, J Balvin, Wiktor Dyduła, Jorja Smith, Conan Gray, Ego oraz Doechii. Jeżeli zastanawiasz się, co do zaoferowania ma Open'er Festival dwa tysiące dwadzieścia pięć, nie możesz przegapić strefy Radia ZET. Przygotowaliśmy dla Ciebie szereg atrakcji, które mają za zadanie zapewnić niezapomniane chwile. W przestrzeni relaksu znajdziesz wygodne leżaki, kolorowe schody, a także jedyną w swoim rodzaju tablicę z winylami, na której będziesz miał okazję zapisać tytuły swoich ulubionych piosenek. To właśnie te utwory, bez których nie wyobrażasz sobie swojego życia. Ta wyjątkowa tablica zdobyła już serca festiwalowiczów podczas tegorocznego Orange Warsaw Festival. Ale to nie koniec atrakcji. W strefie Radia ZET możesz również zobaczyć kulisy pracy w radiu od kuchni. Przyjdź do nas, aby poznać Pacynę oraz Norberta Bieńkowskiego, którzy na żywo poprowadzą specjalny program prosto z festiwalu. Będzie to doskonała okazja, aby śledzić ciekawe relacje, rozmowy z artystami oraz poczuć prawdziwą festiwalową atmosferę. Zastanawiasz się, jak wyglądają przygotowania do tegorocznego wydania festiwalu? Kto wystąpi na scenie w Gdyni? Na te pytania odpowie Mikołaj Ziółkowski w naszym specjalnym programie Lubię to! Open'er Festival, który poprowadzi Mateusz Ptasiński. Przygotowaliśmy trzy odcinki programu, w których przyjrzymy się zarówno przygotowaniom, jak i samym artystom. Dzięki tak bogatemu programowi oraz obecności znakomitych muzyków, Open'er Festival zapowiada się jako niezapomniane wydarzenie. Dołącz do nas i stań się częścią tej muzycznej przygody.